Siema widzowie, siema YouTube, witam was na odcinku z Q and A. Poodpowiadamy sobie na parę pytanek. Właśnie wstałem, jestem po nocce w pracy, także trochę zamuła jest. Odpowiem sobie na pytania, które zadawaliście mi tutaj na Instagramie, za co bardzo dziękuję. I wybrałem w sumie kilka najlepszych i najbardziej ciekawych pytań i zapraszam do oglądania. Wlatuje pierwszy posiłek, mam tosta białkowego z serem cheddar proteinowym z Lidla, naprawdę zajebisty ser. Ketchup Kotlin z pomidorów y, malinowych, sto gramów fasolki, pięćdziesiąt gramów batatów, pod tym jest jeszcze pierś z kurczaka pieczona. Takie śniadanko wpada o godzinie piętnastej. Trzymam sobie takie okno żywieniowe, ponieważ pracuję w weekendy w godzinach nocnych, tak jak dzisiaj siedzę do trzeciej w nocy. Łatwiej mi jest utrzymać jedzenie, kiedy zaczynam sobie jeść później. Pasuje mi taki schemat, nie jestem rano głodny, więc jak najbardziej mi to odpowiada. Włączyłem sobie lampę, tak jak widać. Dodatkowo badam sobie taką funkcję, tak w ogóle, że ja tak na przykład przybliżę rękę, od razu łapię ostrość na rękę. Jeżeli na przykład zabiorę, to już od razu łapię na mnie. Ostatnio to właśnie ogarnąłem i prezentuje się zajebiście. Ten autofokus jest po prostu mega. Lecimy z pierwszym pytaniem. Kiedy kolejny film na Y T? No właśnie, oglądacie nowy film na Y T. Następny będzie, w sumie nie mogę powiedzieć, jaki będzie następny vlog, bo jest to niespodzianka. Jedziemy coś zrobić. Kiedy wchodzisz na masę? Prawdopodobnie pod koniec października, na początku listopada. Powiedziałem sobie, że zejdę dopiero z redukcji wtedy, kiedy zobaczę na wadze siedemdziesiąt kilo i wtedy, kiedy otworzą moją nową siłkę, na którą będę chodził w mojej miejscowości, ponieważ tam chcę jakby nagrywać zakończenia redukcji, jakieś estetyczne właśnie treningi z sylwetką, z pozowaniem, fajne edity będą, także jeszcze długa droga przede mną, ponieważ aktualnie waga wynosi osiemdziesiąt i pół kilograma, także zostało mi do zbicia jeszcze około dziesięć, ale już fajnie wszystko zaczyna się wycinać, cycki zaczynają już być docięte, brzuszek powoli też się fajnie odsłania. Następne pytanko. Następne pytanko, jak waga, ile spadasz na tydzień? Waga już powiedziałem, osiemdziesiąt i pół kilograma. Spadam na tydzień od zero przecinek pół do zero przecinek sześć kilograma. Na początku spadło o wiele szybciej, ale była to woda, treść jelitowa.
I T P. Pamiętajcie, redukcja to nie sprint, a maraton. Czy mam dziewczynę? Tak, mam dziewczynę. Ile siłek łącznie odwiedziłeś? No tutaj trzeba byłoby się zastanowić i to dobrze policzyć, dlatego dajcie mi chwilę. Moja pierwsza siłka, na którą chodziłem, Next Gym, na hali, City Fit Bydgoszcz, City Fit Sopot, w Hiszpanii, Dream Fit, coś takiego, Fit One we Warszawie. Odwiedziłem w Grudziądzu A P A w Alfie, A P A Zodiaka, Space Gym, to jest dziesięć totalnie innych siłowni, Geotermia, coś takiego to się nazywało, już nie pamiętam, to jest jedenaście, dwanaście to była siłka w Hiszpanii w hotelu, fajnie mi się tam robiło trening w czterdziestu stopniach, wydaje mi się, że około dwunastu. Jakieś plany na kolejną dziarkę? Zobaczycie niedługo. Ile już trenujesz? Trenuję od dwa tysiące dwudziestego roku. Zacząłem w pierwszej klasie technikum, ćwiczyłem rok w domu, a następnie trzy lata trenowałem na siłce, czyli łączny mój staż wynosi około cztery lata. Kiedy jakieś maksy? Na redukcji nie chcę się narażać na niepotrzebne jakieś kontuzje, także na masie na pewno możecie spodziewać się jakichś maksów. Zrobimy na pewno sobie ławę, przysiadu raczej nie będzie maksów, za bardzo boję się o plecy. Mój aktualny maks w przysiadzie to jest sto sześćdziesiąt kilo. Było to w zeszłym roku. Wszystko w porządku, bracie? Jak najbardziej wszystko w porządku. Trochę mi smutno, bo ostatnie dwa tygodnie wakacji i idę do klasy maturalnej, także będziemy mieli co robić, ale mam nadzieję, że nie spadniemy z aktywnością nagrywania i mimo pracy w każdy weekend, a w tygodniu szkoła i treningi, znajdę ten czas, żeby nagrać i montować. Najwyżej będę zarywał nocki, ale na pewno się nie poddam, bo yy, jak nie teraz, to nigdy. Da radę po powrocie z roboty we wrześniu zrobić trening z celebrytą. No czy da radę zrobić trening? No oczywiście, że da radę. Nie wiem, kto to zadał, ale napisz do mnie na Instagrama, a ja z chęcią znajdę czas, żeby zrobić sobie z kimś trening. Nie mogę bardziej trening z celebrytą. Celebrytą to nie jestem. Zostało mi dziesięć procent baterii na kamerze, także będę się trochę bardziej streszczał. Kiedy kod K F D? To pytanie bardzo mi się podoba. Myślę, że K F D mnie za niedługo zauważy. Myślę, że takim progiem dla K F D zachęcającym jest y, od dziesięciu tysięcy na TikToku wzwyż. Wpadajcie, w opisie jest link do TikToka i do Instagrama, zostawcie followa. To jest dla Was tylko jedno kliknięcie, zobaczycie sobie, jaki content tam robię. Dla Was to jest dwie sekundy, jeżeli każda osoba zostawi tego followa, naprawdę może to wszystko pójść w dobrą stronę i uda mi się mieć kod dla Was na sklepie, dzięki któremu będziecie mieli zniżki i ja dodatkowo będę miał jakieś z tego benefity. Fajnie by było kiedyś mieć ten kod, bo wiecie, Ktoś wchodzi na takiego Instagrama, widzi kod Max w sklepie K F D i od razu ma taką lampkę w głowie, kurde, ten typ ma kod, nie? Postarał się, miał jakiś pomysł na siebie, duża firma go zobaczyła i sobie współpracują. Także mam nadzieję, że powyżej dziesięciu koła w końcu do mnie napiszą. Główny cel w tym roku to jest na pewno zredukować do siedemdziesięciu do siedemdziesięciu dwóch kilogramów. Drugi cel to jest zainwestowanie w siebie około piętnastu tysięcy złotych. Na razie nie mówię Wam, co to będzie, nie chcę zapeszać. Zbieram sobie kasę i mam nadzieję, że za trzy miesiące będę w stanie to zrealizować, ten swój cel. Jestem na dziewięćdziesiąt procent przekonany, że się uda. Naprawdę Cię doceniam. Dzięki bardzo. Bardzo dużo osób do mnie pisze, D M-y, czy to też komentarze. Jest to bardzo miłe, bo jednak jak jest odzew od widzów, czy też filmy się wybijają, to znaczy, że komuś się spodobał ten materiał, który nagrałem, który zmontowałem. Także od razu cieplej na sercu się robi, jak, y, widzę właśnie takie komentarze, czy nie jest to pytanie, ale stwierdzenie, więc dzięki, że to napisałeś, widzu. Ile masz wzrostu i ile ważyłeś, jak miałeś najmniej fatu? Wzrostu mam metr osiemdziesiąt dwa, metr osiemdziesiąt trzy, coś takiego. Byłem mierzony na początku tego roku, jak był te badania z wojska czy coś takiego, to miałem metr osiemdziesiąt dwa. A ile ważyłem, jak miałem najmniej fatu? Najmniej w swoim życiu ważyłem sześćdziesiąt kilo, ale to była sylwetka nadal typu skinny fat, ponieważ zredukowałem totalnie nieumyślnie, bo wtedy zaczynałem i dopiero druga redukcja tak naprawdę pokazała, ponieważ miałem spoko formę, był ten mięsień już, była ta docinka. Gdzieś może na ekran Wam teraz wrzucę tą formę. Ważyłem na tym zdjęciu sześćdziesiąt siedem kilo. Widzę, że jest cztery procent, także muszę wymienić szybko baterię. Za sekundę wracam. Stoi moja diablica. Zaraz lecę do roboty, także kończymy film. Podbijamy YouTube, czas prowadzić trochę zmian i content taki właśnie vlogowy, bo to powoli umiera. Ludzie wolą coś bardziej rozrywkowego, a ja wiem, że tu są siłowniane mordki, które kochają taki content, dobry trening, ciężki trening i którzy naprawdę lubią posłuchać sobie jakiegoś hardstyle'u lub czegoś, co nakurwia potężnie. Dzięki za oglądanie, do następnego. Elo.